29 czerwca 1940 roku. Po śniadaniu poszliśmy na łąkę odwracać siano. Słońce świeciło. Trawa jeszcze wilgotna od rosy. Krukowski przyniósł zimnego cidru i tytoniu własnego chowu. Co rząd siana popijaliśmy i skręcali papierosa. Po skończonej robocie poszedłem do lasu na poziomki. Nazbierałem sobie całą menażkę i zjadłem z mlekiem kondensowanym po obiedzie. Rosół z kury i kura gotowana. Drzema w trawie. Pisanie. Wieczór biały od gwiazd i grający świerszczami. Opada rosa. Siedzieliśmy i gadali i w końcu jak jeden mąż zgodziliśmy się z Tadziem, że Francuzi to łapciuchy i mineciarze. 30 czerwca 1940 roku. Tadzio obudził mnie. Panie B., dzień jak carski rubel, płyniem dalej. Pojechaliśmy. W miasteczkach pełno wojska. Czekają na zdemobilizowanie. Francuzi podpisali zawieszenie broni na warunkach bardzo ciężkich. Muszą wydać Niemcom cały materiał wojenny, zgodzić się na okupację połowy kraju i całego wybrzeża Atlantyku, wyżywić i utrzymać całą armię okupacyjną. Podobno na terenach okupowanych ma być administracja francuska. Mówi się także o możliwości powrotu rządu do Paryża. Czym dalej na południe, tym łatwiej o chleb i jedzenie. Natomiast konserw mięsnych nigdzie nie można dostać. Za to po 500 kilometrach pustki pojawiły się znowu piwo i lemoniada. Białe budynki stacji benzynowych przy drodze są jak zabawki i bielą się w słońcu. W ogrodach gdzieniegdzie palmy. Po południu wjeżdżamy do Cahors. Lot płynie dołem, skalistym jarem. Pędzimy po szosie prawego brzegu. Droga kuta w skale. Nic nie myślę i tylko patrzę. W Cahors kupujemy brzoskwinie, ser i białe wino. Siadamy na ławce i jemy.
O zmroku wyjeżdżamy z miasta. Noc ciepła i wygwieżdżona. Okolica pełna skalistych wzgórz, sucha, nigdzie żadnej fermy. Zapomniałem na ławce w Cahors tytoń i nie mamy co palić. Jestem zdecydowany jechać całą noc i położyć się spać o świcie, bo o znalezieniu fermy nie ma mowy. Na jakimś zakręcie przystajemy, bo Robert coś zobaczył i podchodzi sprawdzić. Obok nas zatrzymuje się patrol motocyklowy i dwaj podoficerowie pytają grzecznie, czy nie mogą nam w czymś pomóc. Nie mają papierosów. Przystaje także jakiś samochód i ci dają nam 4 papierosy. Teraz już łatwiej pomyśleć o nocy na drodze. Robert wraca i powiada, że można już spać. Coś tam jest, ale nie wie dokładnie co. Podchodzimy. Pusty szałas z luźno ułożonych kamieni. Płaskie kamienie są tak kładzione, że koliste ściany, zwężając się ku górze, schodzą się i tworzą dach. Iglo z kamiennych płytek. Świecę latarką i podziwiam ten cud pasterskiego budownictwa. Naścinaliśmy gałęzi z karłowatych dębów i z krzaków jałowca, robiąc elastyczną podściółkę. Rozkoszuję się usypianiem.